To zwycięstwo jest oczywiście zasłużone, bo tracimy cztery bramki. Wynik wszystko weryfikuje, aczkolwiek uważam, że o wiele za wysoki jest ten wynik w stosunku do tego, co dzisiaj Ruch Radzionków zaprezentował. Na pewno tragicznie, fatalnie zachowaliśmy się przy stałych fragmentach gry. Uczulaliśmy na to swoich piłkarzy. Było wszystko rozpisane, natomiast dzisiaj no to wszystko padło. Gdzieś, gdzieś to było tak zrealizowane, że przegrywamy ten mecz. Później kontra, która nas dobiła i, i, i ten wynik jest taki, który, który jest, idzie w świat i, i tak weryfikuje nas e, to dzisiejsze spotkanie. Natomiast na pewno walczyliśmy do końca tego meczu, otwieraliśmy tą grę. No niestety te sytuacje, które sobie dzisiaj zawodnicy Radzionkowa wytworzyli, e, fatalnie były wykończone. Także mówię, no wynik, wynik, wynik idzie w świat i szkoda, że tak wysoki, bo uważam, że nie odzwierciedla tego, co pokazaliśmy dzisiaj na boisku.